Spotykamy się dzisiaj w Duńkowiczkach. Tutaj przebiega strajk tych osób, które nie zgadzają się na to, aby droga została powiększona, poszerzona i przez pola przechodziła do stacji rozrzędowej.
Jesteśmy mieszkańcami miejscowości Duńkowiczki. Dostaliśmy pozwolenie od wójta gminy Orły na zorganizowanie zgromadzenia, które polega na zablokowaniu jezdni drogi K77 wiodącej przez gminę Orły na trasie do Przemyśla. Strajkujemy przeciwko budowie drogi, która ma łączyć terminal T1 z naszą drogą tutaj K77, gdzie w efekcie tego ma powstać rondo oraz droga, tak jak mówiłem wcześniej, dojazdowa do terminala T1 przeładunkowego w Żurawicy Rozrządowej. Droga ta ma przechodzić przez tereny cenne dla rolników. No, co za tym idzie, jeśli ta droga powstanie, wzmoży się ruch ciężki towarowy, a dla mieszkańców nie poprawi się w żaden sposób infrastruktura drogowa, bo mieszkańcy nie będą mogli z niej korzystać, bo ta droga nie będzie prowadziła, praktycznie mówiąc, donikąd, jedynie dla pojazdów ciężarowych.
Droga utrudnia pracę rolnikom. Będzie biegła przez tereny ważne dla rolników. Dlaczego ważne?
Gdyż grunty tutaj, które są przewidziane pod drogę, to są grunty klasy pierwszej i drugiej. W większości klasa druga. Na tych gruntach rolnicy nie mogą wybudować nic bez odrolnienia tej gleby. Ciężko jest cokolwiek wybudować dla nich potrzebnego, jakieś budynki gospodarcze czy coś w tym stylu, nie wchodzą w rachubę. A przez większość terenu, przez które będzie droga przechodzić, to są grunty już scalone w mniejszym lub większym stopniu, więc to są dosyć duże areały. Ta droga będzie dzieliła wszystkie pola co najmniej na pół lub jeszcze w inny sposób.
Czyli jeżeli by ktoś miał w dwóch kawałkach, to będzie musiał przez tą drogę przejechać, żeby trafić na drugie pola.
No jeśli się uda, bo może być tak, że na przykład z jednej strony będzie miał większy areał, z drugiej strony mniejszy, na który na przykład maszyna nie wjedzie, jakaś rolnicza.
Trwa strajk, ile już trwa i co osiągnęliście?
Na chwilę obecną zaczęliśmy w ubiegły poniedziałek. Uzyskaliśmy jedynie co Że władze, które nie chciały z nami się kontaktować w żaden sposób, czyli władze gminne oraz władze wojewódzkie, na dzisiaj zorganizowały spotkanie. To znaczy w sumie myśmy zorganizowali, umówiliśmy się z władzami, że przyjedzie do nas z Urzędu Marszałkowskiego przedstawiciel w osobie pana marszałka Pilcha oraz przedstawiciel gminy Orły.
A jeżeli nie dojdzie do skutku, nie jeżeli się nie porozumiecie, jeżeli to, co przywiezie pan Pilch, nie będzie wam odpowiadało?
Na chwilę obecną mamy pozwolenie od pana wójta na kontynuowanie strajku do 30 czerwca. Mamy również pozwolenie na zatrzymanie całkowicie ruchu przez całą dobę. My jednak nie kontynuujemy przez całą dobę, ograniczamy się do pory dziennej.
Czyli jeżeli się nie uda dzisiaj porozumieć, strajk będzie trwał.
Oczywiście, dopóki nie dojdziemy do jakiegoś porozumienia. Strajku by nie było, jeśli by władze wojewódzkie przyjechały do nas wcześniej i porozumiały się z nami, w jaki sposób przedstawiły swoje argumenty za, a my byśmy przedstawili argumenty przeciw i na pewno byśmy doszli do jakiegoś porozumienia, ale na chwilę obecną ze strony województwa mamy tylko, że zrobią. Nie ma żadnej, co nam dadzą, w jaki sposób nam zapłacą, czy w jaki sposób my jako mieszkańcy będziemy mieli jakąś korzyść z tej drogi. Droga ma powstać i wzmoży ruch pojazdów ciężkich, czyli ciężarowych do tego terminala. Nie chcemy w ogóle tej drogi, żeby ona powstała w tej lokalizacji, jaką została zaproponowana.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym spotkaniu. Przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania jest budowa drogi wojewódzkiej nr 881, która ma swój finał w naszej miejscowości w Duńkowiczkach w postaci skrzyżowania ogromnego ronda, które będzie w bezpośrednim sąsiedztwie domów jednorodzinnych. Proszę Państwa, witam na naszym spotkaniu pana marszałka Piotra Pilcha razem ze swoimi przedstawicielami z Zarządu Dróg Wojewódzkich. Witam zastępcę wójta pana Witolda Szpytmana. Proszę Państwa, nie zgadzamy się jako mieszkańcy, jako społeczność z tą inwestycją. Droga 77 jest, droga krajowa 77 już w tym momencie jest bardzo obciążona. Mieszkamy przy tej drodze. Manifestujemy w obronie jakości naszego życia, które zostanie niewątpliwie pogorszone. Proszę Państwa, od 3 czerwca blokujemy drogę krajową numer 77, ponieważ nikt z nami nie chciał rozmawiać na ten temat. Dopiero widzimy teraz jakiekolwiek Możliwości spotkania, negocjacji, jakichkolwiek rozmów. Nie zgadzamy się z tą inwestycją, ponieważ, tak jak wspomniałam, zostanie pogorszona jakość naszego życia. Ta droga nie jest budowana dla nas, nie jest myślą o nas. Te wszystkie tiry, które będą jechały z bardzo dużym obciążeniem, one będą miały swój finał w Duńkowiczkach, będą blokowały ruch na rondzie, bo wiadomo, tir zwalnia, włącza się powoli na rondzie, zanim zakręci, zanim będzie się już robił korek. Z dróg podporządkowanych my na chwilę obecną wtedy nie będziemy mogli wyjechać. Chciałabym pana marszałka zapytać, czy ma pan marszałek w obecnej sytuacji dla nas jakieś rozwiązanie, aby ten konflikt rozwiązać, bo my chcemy wiedzieć, czy ta droga powstanie, czy nie, bo my tej drogi po prostu nie chcemy tutaj w naszej miejscowości. Proszę bardzo.
Tak, dzień dobry. Szanowna Pani Radna, Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo dziękuję, że możemy się spotkać, wyjaśnić, wydaje mi się, te wszystkie problemy, które Państwa nurtują. My jako, zaraz przedstawię, kto ze mną wraz przyjechał, ale cieszę się również, że jest Pani poseł Teresa Pamuła, bo nie zauważyliśmy jej na początku. Proszę Państwa, <clears throat> zacznę od pewnej historii, od tego, dlaczego żeśmy pozyskali te środki jako samorząd województwa podkarpackiego, z czego i dlaczego w ogóle ta inwestycja uważamy, że jest ważna. Ważna jest dla Polski, dla Podkarpacia i dla naszego regionu. Na tą drogę, o której dzisiaj mówimy, na której złożyło województwo podkarpackie wniosek, czyli budowę drogi 881 z drogi krajowej 77 do terminala T1, 99 960 000 złotych. Premier Mateusz Morawiecki ogłosił, że województwo podkarpackie będzie hubem, z którego będzie mogły być transportowane towary na odbudowę Ukrainy. Wojna się, proszę Państwa, skończy. Miliardy złotych skończy się, kiedyś się skończy. Proszę Państwa, i to, że będzie odbudowywana, jest pewne. To, że będą, proszę Państwa, to, że będą kierowane środki, miliardy, dziesiątki, setki miliardów złotych na odbudowę, to jest też, proszę Państwa, pewne. Zarząd Województwa Podkarpackiego w ilości 5 osób, wraz z panem marszałkiem jesteśmy tutaj we dwójkę, podjął decyzję o pozyskaniu środków na tą inwestycję i na inne, które ja teraz wymieniałem.
To nie ja osobiście, nie marszałek Ortyl osobiście, tylko zarząd podjął decyzję. Odpowiadając na zapotrzebowania i odpowiadając na możliwości rozwoju regionu, kraju i województwa. To jest najważniejsze. I także, proszę Państwa, zarząd województwa będzie podejmował decyzję co do utrzymania tej inwestycji lub wycofania się z jej. Aczkolwiek powiem Państwu, po to, żeśmy pozyskali te środki i będziemy chcieli Państwem rozmawiać szczerze, też przekonać Państwa do tych rozwiązań, że ta droga jest po prostu potrzebna. Potrzebna jest przede wszystkim Polsce. Jeżeli, proszę Państwa, ta droga nie powstanie, to albo nie będzie możliwości rozwoju, bo sami Państwo wiecie, strefy ekonomicznej w zakresie terminala T1 w Żurawicy Rozrzędowej, bo alternatywą dojazdu do Żurawicy Rozrzędowej jest przejazd przez całą miejscowość Żurawica. Nie ma innej możliwości. I jeszcze jedno, proszę Państwa, każda inwestycja musi mieć rozsądne granice kwotowe, kosztowe i też jej przebiegu. Czyli jeżeli potrzeba przebudować i połączyć dwa punkty, to robimy to po najkrótszej, w miarę najkrótszej możliwości. Nie budujemy dookoła, tak jak padają czasami propozycje.
Po co się z Małkowicz wystawiali tutaj na dłuższy. Prosiliśmy pana wójta, żeby nie tracił naszego czasu, ani tutaj panów dyrektorów, tylko żeby przyjechali ludzie, którzy decydują o tym, czy ta droga będzie lub nie. My tej drogi nie chcemy, to po co nam opowiadać o tej drodze, jak my jej nie chcemy? To nie chodzi o to, że pan nam powie, że a, no to będzie ładny wiadukt, albo coś tam, albo my musimy to zrobić tamto. Nas takie bajki nie interesują. My nie chcemy tej drogi. Mi się wydaje, że nas najbardziej interesuje tutaj z dwoma panami teraz rozmowa, żeby was przekonać, że my tej drogi tutaj nie chcemy. Nie uszczęśliwiajcie nas na siłę, zabierajcie sobie tą inwestycję, weźcie sobie, była przy tym Małkowicach, pojechała delegacja z gminy i tutaj nasi samorządowcy i została przesunięta. To, że jest tu teraz kilka wersji, jest nieprawdą, bo pan wójt powiedział centralnie, żeby naprzeciwko której działki tutaj w Klimkowiczkach zrobić rondo. Przecież tu nawet panowie inżynierowie nie wiedzą, nie znają numerów działek, koło których leży to rondo teraz w pamięci. A pan wójt na tym scenografie wiedział. Skąd wiedział? Bo żeście się dogadali, że to tutaj będzie. Nie było wcale żadnych tutaj nie wiadomo jakich tutaj wersji tych dróg. I dlatego prosimy, my chcemy z panami rozmawiać, a to jak wy tam robicie, to jest wasza sprawa, bo my społeczeństwo płacimy do budżetu państwa pieniądze, a panowie dyrektorowie to jest ich praca. Jak będziemy chcieli się dowiedzieć o coś o ich pracy, to sobie na wycieczkę poprosimy pana tutaj, żeby nas pan wziął na wycieczkę do swoich tutaj podwładnych i nam pokazali. A nas dzisiaj interesuje to, że my tej drogi nie chcemy.
Ja tylko tytułem wstępu chciałem powiedzieć, że Jeśli budujemy nowe drogi, zazwyczaj mamy albo komitet protestacyjny, albo grupę ludzi niezadowolonych. I zawsze jest tak, że gdybyśmy to w opinii tych osób przeciwnych, gdybyśmy to zrobili kilometr, 2 kilometry dalej, to wszyscy by byli szczęśliwi. Idziemy kilometr, 2 kilometry dalej, jest kolejna grupa ludzi, która mówi jeszcze kilometr dalej i jeszcze kilometr dalej. Nie ma końca. Jest takie powiedzenie, że wszyscy się zgadzają na inwestycje, tyle tylko, żeby na podwórku u sąsiada, nie u mnie. I my, proszę Państwa, mamy to jak gdyby wpisane w nasze ryzyko zawodowe. Zajmujemy się trudnymi inwestycjami i mamy zawsze tego rodzaju trudności. Próbujemy i staramy się znaleźć najlepsze rozwiązania. I tak samo było tutaj. Państwo sami wiecie, że te rozwiązania, które znalazły się ostatecznie w programie funkcjonalno-użytkowym, znacznie się różnią od tego, co było na początku. Dlatego, że od pomysłu na stworzenie nowej drogi do narysowania czegoś, co spełnia określone uwarunkowania prawne, terenowe i jest ekonomicznie uzasadnione, przeprowadzonych zostało przez kilka miesięcy szereg prac i skończyliśmy jakimś efektem. I nie ukrywam, że też pracujemy tutaj pod presją czasu, dlatego że program, o którym mówił pan marszałek Pilch, jest programem, który stawia pewne granice czasowe, czyli od momentu uzyskania promesy na środki finansowe mamy 9 miesięcy na ogłoszenie przetargów. W naszym przypadku oznacza, że do końca czerwca musimy przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj ogłosić. I my w tej chwili mamy już prawie gotowe materiały do ogłaszania przetargu. To jest kwestia tygodni, kiedy ten przetarg musimy ogłosić. Jeśli tego nie zrobimy, promesa automatycznie wygaśnie.
Proszę Państwa, ja mam chronologicznie wszystko rozpisane, jak wyglądała właśnie nasza informacja, bo tutaj pan marszałek mówi, że wszystko zaczęło się już w październiku czy w listopadzie, pozyskaliście środki.
Może zadajcie pytania wójtowi, no.
Rada Gminy Orły 21 lutego, czyli praktycznie po pół roku, dowiedziała się na sesji od wójta o budowie drogi w Małkowicach. 28-9 lutego, trudno mi powiedzieć, była delegacja z Małkowic do Zarządu Dróg Wojewódzkich, gdzie właśnie zadecydowano, bez mojej obecności, bo oni pojechali w swojej sprawie, gdzie ta droga ma powstać. 7 marca odbyło się zebranie wiejskie w Małkowicach z panem marszałkiem Piotrem Pilchem. Ja się dowiedziałam nieoficjalnie 8 marca od mieszkańców, że droga została przesunięta do Duńkowiczek, ale natomiast nie mogliśmy rozmawiać, że tak powiem, o chmurze, bo czekaliśmy na jakiś projekt. No jak możemy rozmawiać o czymś, co zostało tylko powiedziane? 22 kwietnia wpłynął do gminy projekt na Duńkowiczki.
No i wtedy od razu zaczęliśmy reagować. Było 26 kwietnia zebranie Rady Sołeckiej. 15 maja tutaj zebraliśmy się, żeby z mieszkańcami zadecydować, czy my coś z tym robimy, czy to zostawiamy. Oczywiście mieszkańcy się nie zgodzili i tak już się to wszystko zaczęło. Czyli generalnie od 22 kwietnia my praktycznie wiemy o tej inwestycji. Takich inwestycji, proszę Państwa, jeżeli Pan mówi, że ona jest strategiczna, nie planuje się ad hoc, nie planuje się na szybko, nie wrzuca się w ostatniej chwili i mówi się, bo już jest za późno. Były u nas spotkania przedwyborcze 3 kwietnia, wójt mówił, że już jest za późno, nic nie możemy zrobić, specustawa. To praktycznie nie mieliśmy prawa do tego, gdzie nie było jeszcze projektu, już mówił, że jest za późno. Nie możemy tak siebie nawzajem traktować, gdzie my nie mamy prawa głosu. Dlatego jesteśmy zdesperowani, zdecydowaliśmy się na ten krok, że zablokowaliśmy drogę krajową. Wszystkich instruujemy kierowców niezadowolonych, że mają do państwa dzwonić i z państwem się kontaktować. My się na tą drogę nie zgadzamy. Niech Zarząd Województwa Podkarpackiego podejmie decyzję, uchwałę, że wycofujecie te środki i zróbcie to z głową, tak żeby był bezpośredni dojazd prosto z tej rampy kolejowej. Trzeba odciążyć tą drogę, nie ją jeszcze bardziej dociążyć.
Proszę Państwa, co do Małkowic. Byłem na spotkaniu w Małkowicach, gdzie było jeszcze więcej osób niż tutaj. Rozmawialiśmy.
Ja jestem z Małkowic.
Teraz, proszę Państwa, jakie tam padły argumenty? Pierwsza sprawa, w Małkowicach było dużo osób. Czy było, proszę Państwa, tyle, ile tutaj? Mi się wydaje, że bardzo podobna liczba. Bardzo podobna. Była tam cała sala ludzi. To jest jedna rzecz. Proszę Pani, a ile było? 5 osób więcej czy 5 osób mniej? Przecież to nie o to chodzi. Teraz momencik, momencik, niech pan poczeka. Proszę Państwa, w Małkowicach przedstawiony był projekt na prośbę mieszkańców, żeby zastanowić się nad przeniesieniem tej inwestycji, która według nich dzieliła wieś na dwie części, czyli przebiegała. Proszę Państwa, następnie po tym wysłuchaniu ja powiedziałem na końcu do tych Państwa. Proszę Państwa, nie wiem, jaka będzie odpowiedź, czy będzie odpowiedź pozytywna, czy negatywna. Ja z tymi argumentami Państwa przychodzę do dyrektora i do zarządu województwa i będziemy się zastanawiali, czy faktycznie nie poszukać innego przejścia, nie dzieląc wioski na dwie części. Powiedzieliśmy wówczas, zostały, proszę Państwa, tam przeprowadzone już częściowo badania geologiczne po tamtej części. I takie badania pan dyrektor mi powiedział, myśmy już ponieśli. Druga rzecz, proszę Państwa, przeniesienie stamtąd, a miało mijać tą bocznicę nieczynną w Małkowicach od strony północnej, Miało być, czyli od strony Radymna, przeniesienie w tą stronę wiązało się z dodatkowymi kosztami, czyli z budową dodatkowego wiaduktu. Ustaliliśmy z panem dyrektorem oraz zarządem województwa, że poniesiemy te koszty dla społecznego spokoju, czyli żeby nie dzielić tej wioski na dwie części, szukamy innego przebiegu tej drogi, która raz nie będzie dzieliła wsi, dwa, nie będzie wyburzeń, trzy, jeżeli powstanie rondo, to będzie służyło tylko poprawie bezpieczeństwa i takie miejsce później, przecież żeśmy przyjechali i żeśmy zobaczyli, jakie. Patrzyliśmy na kilka miejsc, oczywiście. Jedno z tych jest tutaj. Według mnie, proszę Państwa, dużo lepsze od tego w Małkowicach, bo tam, jeżeli popatrzymy na tą mapę, jest ta wioska częściowo podzielona na dwie części. A przebieg tutaj, proszę Państwa, pomijając rondo, które będzie służyło państwu przede wszystkim z kilku powodów. Raz, proszę Państwa, rondo, o ronda się ludzie upominają i ronda chcą. Dwa, momencik, momencik. Dwa, każde rondo, proszę Państwa, każde rondo podnosi bezpieczeństwo. Każde rondo spowalnia ruch. Proszę Państwa, z tej drogi ze wsi byłby wjazd bezpośredni na rondo, umożliwiając Państwu łatwiejszy wjazd. I teraz co do drogi. Droga, proszę Państwa, nie wiąże się z wyburzeniem ani jednego domu. Wiąże się z poprowadzeniem przez pola. Ta droga nie przechodzi nikomu pod oknem. Nikomu. Najbliższy dom, który po lewej stronie jest w odległości kilkudziesięciu metrów i możemy porozmawiać o rozwiązaniach, które by służyły jakiejś uldze w tym zakresie. Proszę Państwa, podpisało się ponad 120 osób pod wnioskiem, osób z Duńkowiczek, którzy tylko na tym rondzie skorzystają.
Inne miejscowości nie powiem. Ja mówię ze swojej działki.
Proszę Państwa,
Proszę mi powiedzieć konkretnie, bo to już wszyscy wiemy, że nikt nie chce tej drogi.
Zabierajcie się z tą drogą i tyle.
Zapytam się o pieniądze.
a dlaczego pani nie chce tej drogi, niech mi pani powie.
Proszę, dobrze, no to ja panu powiem wszystko.
Niech mi pani, może ktoś mi, proszę Państwa, rozsądnie odpowie, bo ja mam wątpliwości.
Ja powiem. Dobrze, ja panu powiem.
Proszę Państwa, powstanie rondo, które uważam będzie dla Państwa korzystne, powstanie,
Dobrze, mogę? Ja się wypowiem. Panie marszałku, ja jestem kierowcą.
Ja jestem kierowcą, umiem jeździć po rondzie. Ja mieszkam przy tej drodze, ja tutaj obserwuję na co dzień, jak wygląda ruch 77. Ja, proszę pana, widzę, kiedy auta zwalniają, kiedy się droga korkuje, my się zastanawiamy, aha, albo ktoś wyjechał, albo jakiś jest wypadek, to jest korek w Żurawicy, moment jest zakorkowany.
No i co to jest za argument? Że ludzie jeżdżą po drodze?
Proszę mi dać, proszę pana, skończyć. Ta droga jest już obciążona. Teraz budujecie nam tutaj drogę, która tak naprawdę nie jest dla nas. Umówmy się. Duńkowiczki z tej drogi nie mają nic. Nikt się nie zgłosił, kto by chciał.
Prawda.
Nie mają nic. Tu się poświęcamy dla wszystkich.
Jak będziecie tam pracować, będziecie korzystać.
Dobrze. Proszę pana. Mogę skończyć? My nie mamy nic. A tu wy nam dajecie w prezencie. Dajecie nam w prezencie tutaj rondo. Cisza! Ciesz się, narodzie, dostaniesz rondo. Będziesz jeździł bezpiecznie, no bo przecież na pewno będzie bezpiecznie na rondzie, jak tu wjadą te wszystkie tiry. W środku miejscowości, gdzie my wyjeżdżamy tutaj do głównej drogi, my wiemy, proszę pana, jak się tutaj włącza do ruchu. My zapraszamy w godzinach szczytu, jak nie ma blokady, jak policja nie kieruje ruchem, jak się włącza do ruchu.
Ja tędy codziennie jeżdżę, proszę pani.
Główną drogą, ale pan jeździ główną drogą.
Codziennie. Dzień w dzień. Dzień w dzień jeżdżę.
Ja panu powiem tak króciutko, bo to nie o mnie tylko chodzi. Mi się nie uśmiecha, żeby ten cały tranzyt szedł pod moimi oknami. Bo moja działka, którą ja mam przy drodze, to już jest spisana na straty, proszę pana. Ja tutaj mieszkam jak... No trudno, to nie o to chodzi. Ja zmierzam do takiej kwestii, co dotyczy wszystkich. Mieliście projekt w Małkowicach, tak? Przychyliliście się do ludności miejscowej po rozmowach z nimi. O ile ten projekt nasz jest kosztowniejszy?
O 50%.
Nie, czekaj.
50 milionów ze 100.
No to pani panu odpowiedział.
Panie marszałku, proszę. Nie, nie, nie. Ja proszę pana.
No to gość odpowiedział panu.
Kolega ma gorącą krew, ja proszę pana o odpowiedź. Jaka kwota? Pan tę kwotę powiedział i nie pamiętam. Powiedział pan, że tak dla dobra tych ludzi z Małkowic tyle pieniędzy więcej dajecie, bo musicie tam z tymi torami.
Panie dyrektorze, my mamy? Wiemy ile?
Ile drożej?
Ten wiadukt.
Ten wiadukt.
To jest trudne oczywiście pytanie, może pan dyrektor.
Mniej więcej.
Nie wiem, nie wiem, nie odpowiem pani.
Bo ja panu powiem, no ale mniej więcej, pan mówił tą kwotą, tylko pan teraz nie chce powiedzieć.
Nie wiem. Proszę pani,
Pan nam tutaj mówił, ile milionów było.
dodatkowy wiadukt to jest koszt, nie wiem, kilku milionów. Nie wiem, pan dyrektor powie.
Panie marszałku, a co można, dobrze, mamy kilka milionów.
Nie wiem. Ile?
Około 20 milionów.
Około 20 milionów.
20 milionów i poszkodowane Małkowice. Panie marszałku, co można za 20 milionów można było Małkowicom odsprzedać?
No.
Jakie zabezpieczenia, jakie bezpieczne skrzyżowania, jakie ekrany, może tam jakieś małe rondo, żeby się ludzie włączyli. O tym ktoś pomyślał?
Proszę Państwa, ja się bardzo cieszę, proszę Państwa, z tego spotkania. Staraliśmy się Państwu tutaj wytłumaczyć, jakie były powody, że pozyskało samorząd województwa podkarpackiego te środki na rozwój regionu, ale przede wszystkim, proszę Państwa, to jest interes państwa polskiego. Przede wszystkim, proszę Państwa, dlatego, że terminal jest polski i będzie polski i stwarzamy możliwości przeładunku i zbytu towarów Polakom. Proszę Państwa, ten suchy port służył i będzie służył. Jeżeli będzie tutaj inwestycja, będziecie Państwo mogli z tego skorzystać. Będą mogli skorzystać Wasze dzieci, które znajdą tutaj miejsca pracy. Ja nie wiem, jaka będzie podjęta decyzja, proszę Państwa. Ja Państwu tego nie powiem dzisiaj. Czy inwestycja będzie podtrzymana, czy będzie... Będziemy się niezmiernie, będziemy się szybko zajmować, ale żebyście Państwo wiedzieli, nie tylko wasza tu jest Państwa opinia ważna. Ważna jest opinia, proszę Państwa, PKP, ważna jest gminy Żurawica, ważna jest gminy Orły, ważne tych, proszę Państwa, środowisk, na które wpływa ta inwestycja jest wiele. Proszę Państwa, wiele. Bo jeżeli nie będzie tutaj, a jednak będziemy chcieli, żeby ten suchy port był reaktywowany, to przecież trzeba znaleźć inne miejsce, proszę Państwa. Ależ oczywiście, że trzeba. I teraz, proszę Państwa, ja się mogę założyć o duże pieniądze, że powstanie jeden lub dwa kolejne komitety, które będą wskazywały, że najlepszy przebieg to jest tu. Proszę Pana, dlaczego żeście się z tego wycofali? Dlaczego żeście się wycofali? Dlaczego żeście się wycofali z miejsca, w którym jest potrzebne rondo, bo wioska będzie wjeżdżała na to rondo, w którym jest blisko i stosunkowo mniej gruntów będzie. No nikt mi nie powie, że 13 kilometrów gruntów pod wykupienia to jest mniej niż 3 czy 6. I proszę Państwa, to jest dylemat, przed którym my teraz staniemy i proszę Państwa, pewno będziemy kończyć, bo wszystkie argumenty padły. Te wnioski, które żeście Państwo złożyli, będą oczywiście wzięte pod uwagę. Jakie będzie rozstrzygnięcie, nie wiem, a decyzja musi być podjęta po prostu szybko.